Zastępstwo.
Dzień dobry! Na dzisiejszych lekcjach będę mieć z wami zastępstwo.
Ale fajnie.
O, to jest dla mnie ogromna frajda. Uwielbiam swoją pracę dyrektorki Canterlot, ale nauczanie to była moja prawdziwa pasja. Zacznijmy zatem od lekcji geologii, dobrze? Kto potrafi wymienić trzy rodzaje skał?
Dyrektor Celestia proszona jest do biblioteki.
A, to z pewnością może poczekać.
Natychmiast!
A, no dobrze, zaraz wrócę. Twilight, zastąp mnie przez te parę minut. Najmocniej przepraszam. To na, na czym skończyliśmy? A, tak. Kto może wymienić trzy rodzaje...
<clears throat> Mamy awarię w szkolnej stołówce. Mogę panią prosić?
Ach, oczywiście. Dobrze, zacznijmy od początku. Kto wie? Kto wie, jakie są... Zaraz wrócę.
Super!
No dobrze. Kto zna trzy rodzaje... Ach, czy wicedyrektorka Luna nie może się tym zająć? Ach, dobrze, już idę. Ach, dajcie mi jeszcze chwileczkę. <laughs> Wróciłam. I jestem pewna, że teraz to już nic nam nie przerwie naszej lekcji. <laughs> Dobrze, kto... O!
No tak, nic nam nie przerwie. Chyba że dzwonek na przerwę.
To co, gdzie idziemy?
O!